Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Na wstępie przypominam o subskrypcjach, łapkach w górę, no i oczywiście dzwoneczkach dla wszystkich, będą wtedy powiadomienia z nowymi filmikami. Zapraszam na horoskop tygodniowy i to ja mówię, że to jest, zawsze powtarzam, że to jest taki horoskop ogólny, więc tutaj też to proszę mieć na uwadze, ponieważ no nie z każdym może rezonować, prawda? Więc to też troszkę mieć, tak traktować z przymrużeniem oka. Tak jak powiedziałam, tygodniówka od 20 do 26. No i zobaczymy, co się tam będzie działo u poszczególnych znaków. Dobrze. Karty, pokażcie mi energię na 20, 26 dla baranów. 20, 26 maj dla baranów. 20, 26 maj dla baranów. <clears throat> Dobrze. Baranki, poniedziałek. No dobrze, więc tutaj w poniedziałek barany mogą liczyć na kogoś od serca. Mąż, partner, <clears throat> komu po prostu ufacie, jest to mężczyzna, może to równie dobrze być przyjaciel, więc tutaj jeżeli mężczyźni słuchają, to może być to taki właśnie przyjaciel, po pracy możecie się spotkać na przykład gdzieś tam na piwko, prawda? Czy ogólnie pogadać, jeżeli ktoś macie jakieś na przykład, nie wiem, może macie jakieś problemy albo coś, wtedy można z taką osobą porozmawiać, z mężem, z partnerem, co mi leży na wątrobie, bądź po prostu miły wieczór spędzić. We wtorek z kolei jest znowu kobieta. <clears throat> To samo jest taka kobieta od serca, mama, partnerka, żona, narzeczona. <clears throat> I to właśnie też tak może być, że spędzicie wieczór właśnie razem. Może zrobić jakiś wieczorek taki, choćby tylko na kawkę, pogadać, co tam słychać. Może macie jakiś dzień wolny od pracy. Także jeżeli też macie jakiś problem, tutaj spokojnie można na taką kobietę liczyć. W środę z kolei macie starszego mężczyznę. Najczęściej to jest starszy mężczyzna z rodziny. I tutaj on może właśnie Wam w czymś pomóc. Jeżeli macie jakiś taki konkretny problem, tutaj możecie rady zasięgnąć, ale to też równie dobrze może oznaczać, że on potrzebuje pomocy od Was, tak? Tak jak powiedziałam, jest to starszy mężczyzna z rodziny, ale równie dobrze może to być jakiś na przykład przyjaciel, czy jakiś znajomy, tak? To już nie jest taki bliski bardzo przyjaciel, <clears throat> Tylko to po prostu może być, nie wiem, może nawet znajomy taki sąsiad, powiedzmy, prawda, że będzie potrzebował pomocy w czymś, czy może gdzieś tam na przykład do lekarza go podwieźć, czy coś takiego, prawda? Tak też zwróćcie uwagę na to, <clears throat> bo albo on Wam pomoże, albo Wy pomożecie jemu. <clears throat> W czwartek z kolei wiadomości będą do nas, do baranów napływać. Będą to wiadomości, no różnie, no listowne, maile, SMS-y, telefony i tak dalej. I to też jest karta, która mówi właśnie o jakichś poważnych rozmowach. No i tutaj teraz dróżki się dzielą na dwie, bo albo mogą być właśnie związane z tymi wiadomościami jakieś ważniejsze rozmowy, bo możecie na przykład, taki przykład daję, że w dzienniku na przykład elektronicznym zobaczycie, że wasze dziecko tam ma kilka jedynek, albo długo na przykład nie było w szkole, bo zawagarowało, prawda? No i będzie trzeba tutaj rozmowę przeprowadzić. Albo po prostu ogólnie mogą nie być związane z tymi właśnie wiadomościami jakieś rozmowy, bo to też tak może być, że sąsiadka coś Wam powie, coś źle zrozumiała, no i tutaj będziecie się na przykład przejmować, tutaj będziecie tą drugą swoją połówkę brać za uszy, co tam się działo i tak dalej. Także to też troszkę tak zwracajcie na to uwagę. W piątek z kolei uważajcie na złodzieja, jest to oszust, złodziej. W pracy uważajcie, nie zostawiajcie na górze nic takiego wartościowego, zamykajcie, jeżeli to jest możliwe, szafki w pracy, na zakupach uważajcie, tutaj te torebki, żeby było pozamykane, jak wkładacie portfel, szybko, szybko się czasami włoży, nie daj Boże coś wypadnie, no i niestety nie odzyskacie tego. Także tutaj w piątek uważajcie właśnie na jakiegoś złodzieja. No i sobota bardzo, bardzo miła i rodzinna, ponieważ to jest karta, która mówi o waszym domu i o waszej rodzinie, że będzie jakieś szczęśliwe zdarzenie, może jakieś, nie wiem, może ślub macie na przykład już zaplanowany. Może to ogólnie być też dobre wiadomości związane z rodziną. Także tutaj ogólnie w sobotę powinniście właśnie spędzić czas w domu, z rodziną, może gdzieś tam ktoś do Was przyjedzie, no i ten czas spędzicie właśnie miło. Może macie jakieś zdarzenie, będziecie coś świętować fajnego, prawda? Czy narodziny dziecka, czy właśnie zaręczyny, czy coś takiego. Więc tutaj ogólnie bardzo taka pozytywna karta w związku z rodziną i waszym domem. No i niedziela jest to młody człowiek, zazwyczaj dziecko i to jest tak, albo będzie on potrzebował od Was pomocy właśnie, może gdzieś tam obudzi się, że zadania są do zrobienia, on tego nie rozumie, czy ona.
To dziecko. Może być tak po prostu, że będzie po prostu chciał z wami to dziecko spędzić trochę czasu, może dużo pracujecie, tak, i nie ma was na przykład w domu, albo nie poświęcacie tej osobie, temu młodemu człowiekowi tyle czasu, co potrzebne, więc tutaj może sobie taką zrobicie na przykład rodzinną, taką na przykład jakąś planszówkę sobie weźmiecie, albo posiedzicie, coś pooglądacie, coś fajnego, nie? Ale to też ogólnie właśnie jest karta, która mówi o spełnieniu się jakichś życzeń i marzeń. Może macie właśnie jakieś marzenie w niedzielę na przykład, może to dziecko ma marzenie na przykład w niedzielę gdzieś sobie pojechać do wesołego miasteczka na przykład, albo coś takiego. To też są takie chwile miłe, chwile przyjacielskie, więc też bardzo niedziela taka udana, spokojna, przyjazna bym powiedziała nawet. <clears throat> Tutaj tylko zwróćcie uwagę właśnie na tego młodego człowieka, bo tutaj albo on będzie potrzebował pomocy. A jeżeli chodzi tutaj o spełnienie właśnie marzeń i życzeń, no to faktycznie no coś może Wam się po prostu, może macie takie życzenie, a w niedzielę nie będę gotować, jedziemy gdzieś na miasto, nie? No, tak fajnie z rodziną spędzić tą niedzielę. No, także tutaj dla baranów bardzo fajny tydzień. Bardzo Wam tego życzę, żeby tak właśnie to było. Byście mieli taki właśnie fajny, udany tydzień. No i teraz karty, pokażcie mi energię dla byków 20-26 maj 2019, byki 20-26 dla byków 20-26. <clears throat> Dobra. No więc tak, w poniedziałek byki mogą spodziewać się niespodzianki, jest to karta niespodzianki. Może gdzieś jakiś wasz partner, partnerka, dzieci zrobią wam jakąś niespodziankę. Z okazji, może bez okazji. Może w końcu dziecko przyniesie z poprawki piątkę, może mąż zrobi jakąś kolację fajną, tak? Albo śniadanie do łóżka. No, tych niespodzianek tam można wymieniać, ale w poniedziałek zaczynacie bardzo tak fajnie pozytywny tydzień. We wtorek uważajcie na złodzieja, kręci się tam ktoś koło was. Zwracajcie uwagę właśnie jak jesteście na zakupach, w pracy. Starajcie się zamykać szafki, samochody, torebki, nie bądźcie tacy roztargnieni. Uważajcie jak portfel na przykład tam dajecie do kieszeni, żebyście sobie celnęli do tej kieszeni, a nie poza, prawda? No bo tutaj, jak mówię, tutaj jest ten złodziej, więc tutaj nie zostawiajcie po prostu na widoku wartościowych rzeczy, żeby nie było później problemów, prawda?
Środa, możecie mieć jakieś problemy w domu. To nie chodzi o ten dom, w którym wy mieszkacie, tylko na przykład o dom rodzinny, gdzieś tam na przykład u rodziców, prawda? Możecie się na przykład dowiedzieć, że tam rodzice mają problemy, czy tam kłótnie jakieś są. Możecie też dostać wiadomość, że na przykład siostra czy brat ma jakieś problemy właśnie w związku. Więc tutaj będzie to jakieś właśnie jakieś negatywne takie emocje, jakiś taki właśnie problem może być. No, ale to też właśnie może też oznaczać, że na przykład, że jak ktoś się chce przeprowadzić albo coś, to może być tak, że to będzie właśnie błędna decyzja, no niestety, bo to jest, no to tak to jest, prawda? Może to też tak właśnie o przeprowadzkę, może się gdzieś będziecie przeprowadzać, więc no to takim, może dlatego właśnie też tak może być, że będziecie się przeprowadzać, no i tutaj będą rodzice czy tam rodzeństwo mieli problem, bo nie chcą, czy nie chcieliby was wypuścić z domu. To też tak może być, prawda? <clears throat> W czwartek tutaj macie odwrócenie się problemów, odwrócenie się zmartwień, jeżeli faktycznie już tutaj taki ten tydzień, ten dzień wcześniej było, wszystko się ustabilizuje, bardzo fajne jakieś dobre wiadomości, znajdziecie sobie już jakieś rozwiązanie, także tutaj te zmartwienia powinny iść w niepamięć. Kto choruje, jest to też duża poprawa samopoczucia, wyzdrowienie nawet, prawda, no w niektórych wypadkach. <clears throat> Także tutaj, jeżeli czekacie na jakieś wiadomości związane z badaniami czy coś, one będą pozytywne dla Was, więc tutaj spokojnie, jeżeli się właśnie martwicie o swój stan zdrowia, powinno tutaj być bardzo dobrze. W piątek z kolei możecie liczyć na mężczyznę, starszego mężczyznę. Najczęściej jest to mężczyzna z rodziny, no ale to też może być taki znajomy, taki przyjaciel. I jeżeli potrzebujecie właśnie jakiejś pomocy, może porozmawiać, może się wyżalić, czy coś, taki mężczyzna jest gotów Wam pomóc. Ale to też działa w drugą stronę, ponieważ może być tak, że taki mężczyzna będzie potrzebował od Was pomocy, na przykład gdzieś podwieźć go do lekarza, jest to starszy mężczyzna, więc na przykład nie da rady busem czy autobusem jechać, tak, prawo jazdy na przykład nie ma. No to on też może na przykład potrzebować Waszej pomocy w piątek. W sobotę z kolei, <clears throat> w sobotę jaką masz niegroźną chorobę, więc tutaj uważajcie, żeby Was gdzieś nie zawiało, ponieważ to jest spadek witalności, odporności, może Was gdzieś zawiać. Może to być właśnie początek jakiejś infekcji, więc reagujcie zawczasu, żeby później nie było problemu. Nic takiego złego, ale jednak no, ten katar może męczyć na przykład Was. Także warto by było w sobotę tutaj zadbać o siebie, o swój stan zdrowia.
No i niedziela to jest ogólnie nadzieja na lepsze, jeżeli coś, nie wiem, może związane z pracą, może szukacie pracy, więc coś możecie znaleźć właśnie. To jest równie dobrze taka karta pozytywna, że tutaj też możecie liczyć na jakąś <clears throat> przyjaciółkę swoją, bardzo taką oddaną, że możecie sobie porozmawiać, nie wiem, może tutaj gdzieś ta choróbsko właśnie Was wzięło, więc tutaj ona Was odwiedzi, porozmawiacie sobie, posiedzicie, miło czas spędzicie. No i tak mówię, nadzieja na lepsze, no to właśnie będzie Wam się może ten stan zdrowia poprawiało, będzie ten, powiedzmy, ten katar, ten wirus będzie uciekał od Was. Tutaj też jest pozytywna karta, tak jak mówię, jeżeli szukacie pracy, bądź chcecie zmienić tą pracę, możecie właśnie znaleźć jakieś ogłoszenie dla siebie, bądź może właśnie ta kobieta Wam w czymś pomoże, powie Wam na przykład, tak, o jakichś propozycjach pracy na przykład, tak. No, także tutaj <clears throat> byczki, trzymajcie się. No i teraz karty, pokażcie mi energię dla bliźniąt. <clears throat> Dla bliźniąt. Energia dla bliźniąt. 20-26 maj. 20-26 maj. <clears throat> Bliźnięta 20-26 maj. Pokażcie mi energię dla bliźniąt 20-26 maj. Niedziela. Więc tak, w poniedziałek bliźnięta zaczynają z taką kartą. To jest taka karta dosyć pozytywna. To jest spełnienie się zamiarów. Może macie jakiś zamiar na przykład, nie wiem, zmiany pracy, bądź macie zamiar znaleźć tą pracę, więc tutaj macie dużą szansę, że w poniedziałek coś w tym kierunku się zadzieje. Ale to też karta jest mowa o starszym dziecku na przykład, tak? No to przeważnie może to być syn, ale jeżeli nie macie syna, to jak najbardziej to też może być o rodzeństwo na przykład chodzić będzie, czy jakiegoś krewnego, kogoś z rodziny. Może właśnie taki człowiek będzie też od Was potrzebował pomocy. No, to także to idzie w dwie strony, albo on będzie potrzebował właśnie pomocy od Was, bo coś tam, albo właśnie ta karta też tak mówi, zakończenie. Właśnie mówi o spełnieniu się zamiarów, jakąś interesującą przyszłość, może po prostu zmienicie tą pracę na lepszą i będzie ta praca bardziej satysfakcjonująca dla Was. No i oczywiście interesująca przyszłość ze względu na to, że coś fajnego będziecie robić, więcej zarabiać na przykład, prawda? I będziecie po prostu zadowoleni.
We wtorek z kolei spotkacie kobietę jakąś z rodziny. Może to będzie jakaś taka kobieta dawno niewidziana, może gdzieś tam z rodziny tam wyjechała i jest daleko, na przykład za granicą, tak? Ale to też może być kobieta z dawnej pracy, jakaś koleżanka ze szkolnych lat, tam już praktycznie się nie widzicie, bo też albo mieszka gdzie indziej, albo poza granicami Polski, różnie to bywa, prawda? Jest to ogólnie osoba bardzo fajna, radosna, <clears throat> żadnych takich, szczera przede wszystkim, nie jest to nic takiego. Bardzo fajna kobieta, ale to też karta mówi o dodatkowym zajęciu. Jeżeli macie tutaj, czy chcielibyście sobie coś znaleźć, jakieś dodatkowe zajęcie, macie czas, chcielibyście sobie dorobić, no to tutaj możecie też coś właśnie znaleźć. Albo ta kobieta, czy to z rodziny, czy to znajoma, może Wam coś na przykład zaproponować. Też tak może być. W środę uważajcie, ponieważ tu jest karta kobiety, która źle Wam życzy. Ona lubi takie intrygi. Ona jest bardzo taka niedobra kobieta, no fałszywa jest, tak? Może sobie na przykład w pracy gdzieś tam zasługi sobie przypisać, albo może gdzieś tam przed szefem na Was nagadać jakieś tam złe rzeczy, prawda? Ale to też mówi się, że teściowa, że ta karta też mówi o teściowej, że jak taka teściowa wpadnie, no to też może czasami narobić troszkę szkód. Jeżeli ktoś ma spoko teściową, więc uważajcie tylko właśnie na tą koleżankę z pracy, jest tam jakaś niedobra baba koło Was. A jeżeli ktoś zna właśnie taką, że teściowa wie, że taki huragan, no to też starajcie się unikać, a jeżeli to już jest nieuniknione, żeby ją uniknąć, no to starajcie się po prostu nie wnikać w żadne jakieś poważniejsze rozmowy. No i czwartek to jakaś choroba niewielka, może to być właśnie jakiś wirus, może być jakaś na przykład niestrawność, tak? Może faktycznie spotkacie tą teściową, no i dostaniecie zatrucia albo jakiegoś, nie wiem, żołądek będzie was bolał, tak? To jest jakaś niegroźna choroba, jakiś spadek witalności, spadek odporności, także uważajcie tutaj, leczcie już w zalążku, żeby się to dalej nie rozwinęło. No bo w piątek znowu ogólnie, znowu jest koło Was niedobry facet, jest to złodziej. Także w piątek uważajcie na zakupach, zamykajcie te torebki, szafki w pracy, nie zostawiajcie nic na oku, na biurku, wartościowych rzeczy, no bo to wiadomo, no ktoś zwinie Wam, tam jeszcze jak zwinie pierścionek, no to jeszcze da się przeboleć, no ale jak Wam zwinie dokumenty, no to już macie duży problem, prawda? Także nie bądźcie tacy roztargnięci, pilnujcie, pilnujcie się w piątek zwłaszcza. W sobotę i tutaj ogólnie weekend widzę bardzo fajny. W sobotę macie bardzo pozytywną kartę, jest to karta miłości.
Wesele, sukces, jakieś zadowolenie, może jakaś konkretna deklaracja ze strony tej waszej drugiej połówki, może jakieś zaręczyny, tak? Także tutaj ogólnie jest wielka miłość, wielkie uczucie, może się nawet zakochacie, tak? Albo, no nie wiem, no może planujecie ślub w sobotę, albo zaręczyny jakieś, to macie idealny dzień, macie pozytywną kartę, jak najbardziej wszystko powinno Wam się udać i naprawdę życzę Wam tego z całego serca. No i niedziela oczywiście też macie właśnie bardzo dobre wiadomości, ponieważ to jest karta rodziny, waszego domu i szczęśliwych, fajnych zdarzeń. No to tak jak mówię właśnie, może będziecie oblewać te zaręczyny, może narodziny dziecka, tak? Może właśnie jakieś dobre wiadomości związane właśnie z waszą rodziną, może syn w końcu odważy się i powie, no na tyle już, ile mogę mieszkać z rodzicami, no trzeba będzie się ustatkować, prawda? No, także weekend bardzo fajny, także życzę Wam naprawdę z całego serca, żeby tak było. No ten tydzień, tak tylko też uważajcie tutaj w środę i w piątek na te dwie niedobre osoby, ale ogólnie przeżyjecie, nic tam złego się takiego, mam nadzieję, że się nie wydarzy. Dobrze, no i karty, pokażcie mi energię dla raka 20-26. Energia dla raka 20-26 maj 2019. Energia dla raka 20-26 maj. No i zobaczymy, co u raczka. No. Więc tak, w poniedziałek raczki mają tutaj jakąś szansę na osiągnięcie celu, czyli jeżeli będziecie, gdzieś macie na oku jakiś cel, na przykład awans, no tutaj powinniście działać, ponieważ tutaj macie pozytywną kartę, możecie sobie coś właśnie zacząć, żeby ten cel wasz się spełnił, żeby oczywiście, żebyście go osiągnęli, tak? Ale to też mówi się o karcie, która właśnie mówi o młodym człowieku, może to być syn, brat, tak? Może być tak, że on będzie właśnie, ten młody człowiek będzie potrzebował od Was pomocy. Czy w zadaniu na przykład, bo czegoś nie rozumie, czy tam do kościoła podwieźć, czy porozmawiać, bo ma jakiś na przykład problem. Także zwróćcie też na to uwagę. We wtorek z kolei tutaj może być tak, że będziecie mieć jakieś sprawy urzędowo-zawodowe tutaj. To może być na przykład urząd jako Urząd Pracy, urząd na przykład skarbowy, nie wiem, może jakiś urząd ubezpieczenia, na przykład jakiś ZUS albo coś, że coś macie jeszcze właśnie do zrobienia, może coś źle wypełniliście, może zatrudniliście się w pracy, no i oczywiście będzie trzeba coś sprostować. Tutaj będziecie mieć starszego mężczyznę, na swojej drodze jest to mężczyzna uczciwy, także nawet Wam pomoże. Także wszystko powinniście pozałatwiać. We wtorek tutaj ogólnie powinien fajnie zlecić dzień. Z kolei w środę tutaj macie jakieś problemy, będziecie mieć problemy w miłości, jakieś niepokoje w miłości, jakiś, nie wiem, kłopotliwy na przykład romans, tak? Może dla niektórych znaczyć na przykład zakończenie związku jakiegoś. Właśnie, może być jakieś sceny zazdrości na przykład i tutaj te kłótnie, nieporozumienia mogą się po prostu wydarzyć, tak? Także uważajcie. No i w czwartek jakieś wiadomości będą do Was napływać. Tam listownie, przez maila, przez telefon, to tam możliwości jest teraz dużo, prawda? No i też jakieś ważne, jakieś poważniejsze rozmowy. No i taki przykład dam, że na przykład dowiecie się, że tam wasze dziecko bądź dzieci wagarują, nie? No i tutaj będzie trzeba rozmowę przeprowadzić, czy tam, że mają złe oceny, czy na przykład choćby nawet jakaś sąsiadka, plotkara coś powie, a wy sobie za bardzo to weźmiecie do serca, no i z tą drugą połówką będzie trzeba wyjaśnić sytuację, co to się wydarzyło, co ta baba mówi, nie? No, także tutaj spodziewajcie się właśnie jakichś wiadomości, no i mogą być właśnie związane z tymi wiadomościami rozmowy, ale niekoniecznie. W piątek uważajcie na złodzieja. Kurczę, ten tydzień w ogóle jakiś taki jest właśnie złodziejasz. To jest trzecia karta bodajże, baran chyba nie miał złodzieja, ale nie jestem pewna. To jest kolejny, że w piątek ten złodziej, nie wiem, to ludzie zakupy może robią, także uważajcie na tego złodzieja, nie zostawiajcie wartościowych rzeczy, zamykajcie torebki, samochody, żeby wam faktycznie coś nie znikło w pracy, zamykajcie szafki, jeżeli to jest możliwe, tak? <clears throat> No bo jak tam pierścionek zniknie, no to dobra, no to jeszcze można to przełknąć, prawda? No ale jeżeli dokumenty, dowód osobisty zniknie, no to już jest duży problem, prawda? Bo dość, że wy się musicie nachodzić, wyrabiać nowe i tłumaczycie, co się stało, no to jeszcze, żeby nie było problemów, że ktoś jeszcze weźmie jakiś kredyt, nie daj Boże na was. Także uważajcie, pilnujcie się w piątek. W sobotę z kolei <clears throat> macie tutaj spełnienie jakichś zamiarów, widoki na przyszłość. Może po prostu szukacie pracy i tutaj coś znajdziecie, spełni Wam się właśnie ten zamiar. Zamiar mam znaleźć pracę, tak? Albo mam zamiar zmienić tą pracę. Więc tutaj w sobotę możecie coś właśnie znaleźć takiego dla siebie.
To też będą takie dobre widoki na przyszłość, bo może być praca bardziej taka satysfakcjonująca dla Was, więcej na przykład pieniążków, może mniej się urobicie, prawda? Wszystko jest możliwe. Ale to też jest, mówi się właśnie o starszym na przykład dziecku, starszy na przykład krewny, rodzeństwo. Może on potrzebować pomocy, bo na przykład może gdzieś być zaproszony na urodziny, tam powiedzmy do kolegi czy do koleżanki, no i będzie potrzebował, żebyście go ewentualnie podwieźli, prawda? No, także tutaj też się zainteresujcie, może on ma jakiś też problem i będziecie mogli mu pomóc, prawda? No i niedziela ogólnie to jest karta no, urzędowa, tak? Ale to nie jest koniecznie, no bo do Urzędu Skarbowego w niedzielę nie pojedziecie. Ale możecie przez internet dużo sprawdzić, więc tutaj jeżeli macie jakieś właśnie problemy właśnie z takim urzędem, może tu we wtorek coś wyjdzie właśnie, też w internecie dużo można rzeczy posprawdzać, ale to jest też taki urząd, na przykład będziecie mogli na przykład odwiedzać kogoś w szpitalu, tak? Już tam o więzieniu to już nie mówię, nie? Ale będziecie mogli na przykład nagle was zacznie, nie wiem, ząb boleć albo nie wiem, coś, nie daj Boże, coś się stanie i będziecie musieli na przykład jechać na SOR albo gdzieś do przychodni całodobowej, nie? No, także w niedzielę tutaj oczywiście wszystko Wam przejdzie gładko, fajnie, pozałatwiacie jak najbardziej wszystko dobrze, no tylko, że jest, no niestety, no będzie trzeba gdzieś się bujnąć. Jeżeli to będzie tak jak wizyta na przykład w szpitalu, u kogoś, no to wiadomo, no to no co może źle iść, prawda? No, także tutaj będzie wizyta spokojna, czy przyjemna, no to w zależności jak na to patrzeć, nie? No. Także raczki, trzymajcie się zdrowo. Dziękuję Wam za wysłuchanie, zapraszam na inne filmiki. Pozdrawiam Was ciepło i serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa!